Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i dzisiaj mam dla was coś dużo bardziej interesującego aniżeli top 5 lub top 10, ponieważ jest to zdekryptowana wiadomość od Mangla. Tak, jest to zdekryptowana wiadomość. AwesomeFriends 56. Jemu udało się wyczyścić całkowicie audio, które wydaje Mangle i wyszła z tego, powiem wam szczerze, że ukryta wiadomość. Moim zdaniem wyszła z tego ukryta wiadomość. Najlepiej będzie, jeżeli posłuchacie sami. Po kolei mamy tutaj głos Mangla wyczyszczony, odwrócony oraz tak normalnie szumami i tak dalej. Jeszcze wam muszę powiedzieć, że istnieje teoria, iż Mangle tak naprawdę chciała się skontaktować z policją, dlatego wydaje właśnie te wszystkie dźwięki, te wszystkie szumy, ponieważ ona szukała kontaktu z policją, chciała zawiadomić specjalnym kodem policję, aby przyjechała i to rzeczywiście ma sens, to rzeczywiście ma sens, dlaczego ona się też komunikuje za pomocą radia, jednak po odszumieniu tego dźwięku, który zaraz usłyszycie, co ja się zgadzam właśnie z użytkownikiem AwesomeFriends, że słychać tak jakby rozmowę Mangla z policją, to znaczy nie tyle co jej głos słychać, tylko słychać, jakby ktoś się chciał z nią skontaktować, jakieś wyrazy typu how are you i tak dalej, jak się masz, ale na samym początku posłuchajmy sobie normalny dźwięk od Mangla, jak to leci z szumem.
Sin estar ligadas con
Okej, teraz pora, żeby sobie posłuchać bez szumu. Jak dla mnie to był całkowity bełkot. Z tego osobiście nic nie zrozumiałem, ale wszystko robi się dużo ciekawsze w chwili, kiedy odwrócimy ten dźwięk.
I co ja teraz tutaj słyszę? Wiecie, powiem wam tak, że nie chodzi mi tutaj, żeby domyślać się, czy słychać jakąś wiadomość, czy nie. Tylko mi bardziej chodzi o fakt, że rzeczywiście Mangle nie wydaje po prostu takich dźwięków, gdyż ma zepsute radio, tylko że rzeczywiście chce się z kimś skontaktować. Jeszcze raz puszczę wam ten fragment, gdzie moim zdaniem słychać wyraźnie how are you. Słychać takie właśnie trzy słowa. How, tutaj jest właśnie o to, tutaj jest największy szum. Później słychać takie jakieś o, coś w tym stylu, taki bardzo taki gładki dźwięk, taki gładziutki dźwięk. R właśnie angielski jest bardzo takie gładkie. No i tutaj znowu jest leciutkie podniesienie na Y. No i właśnie nie chodzi mi tutaj o to, że Mangle ma jakąś ukrytą wiadomość i tak dalej. To znaczy, jest ukryta wiadomość, to jest właśnie ta ukryta wiadomość, jednak chodzi mi o to, że Mangle jako postać próbowała się prawdopodobnie skontaktować z policją lub z kimkolwiek i ma właśnie to nagrane, jest to zapętlone, dlatego wydaje taki, a nie inny dźwięk. Moim zdaniem dzięki tej teorii i temu nagraniu mamy całkowite wytłumaczenie, dlaczego Mangle atakuje. Ponieważ jak wiemy, wszystkie animatroniki chcą chronić dzieci, prawda? Mangle próbowała zadzwonić na policję. Tutaj w tym miejscu słychać fragment, że ktoś tutaj mówi, nie wiadomo, o co chodzi i tak dalej, ale na pewno to nie jest głos Mangla, to jest głos przez słuchawkę. Jak wiemy, Scott tworzył grę sam, zatem on musi podkładać Phone Guyowi głos. On pewnie, jeżeli założymy, że ta teoria z policjantem jest prawdziwa, pewnie policjantowi również by podkładał głos. Tutaj słychać wyraźnie coś. To jest głos Scotta. To jest zdecydowanie głos Scotta, to można poznać. Jeżeli ktoś już grał w Five Nights 1 i Five Nights 2, to zdecydowanie pozna ten głos. A później widzimy, jak właśnie zdesperowany policjant nie rozumie, o co chodzi Manglowi, ponieważ ona nie może mówić, ona jest animatronikiem, po prostu tutaj wzdycha i dodatkowo wydaje mi się, że właśnie on wzdycha i Mangle postanowiła, że ona sama musi coś zrobić, że ona sama musi coś zrobić i dlatego ona atakuje. Po prostu skoro nie ma reakcji ze strony policji, mimo że ją wzywała właśnie tym kodem i w ten sposób się połączyła i tutaj mamy, powiedzmy, że mamy tą ewentualną nagraną rozmowę, właśnie próbuje ona wziąć sprawiedliwość w własne ręce i dlatego nas atakuje. Nie wiem, co o tym sądzić, nie wiem, czy ta teoria, co właśnie teraz mi nagle przyszła do głowy, jest prawdziwa i tak dalej. Jeżeli zakładamy, że to jest prawdziwe i tak dalej, to znaczy to na pewno jest prawdziwe, ale jeżeli zakładamy, że moje domysły na ten temat są prawdziwe, to wtedy zaczyna się robić bardzo ciekawie. Jak już by nie było bardzo ciekawie, robi się jeszcze bardziej ciekawie. No i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmikiem oraz napiszecie komentarz, co sądzicie o moich przemyśleniach. A tymczasem to będzie już koniec tego filmu. Kolejny film z Five Nights at Freddy's już za 2 dni. Piszcie w komentarzach również, z czego byście chcieli, żeby to był film. Czy chcecie taką ciekawostkę, czy chcecie jakiś top 10, czy może po prostu, żebym zajął się wreszcie Five Nights at Freddy's 1. No, to byłoby na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.